Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj są z nami Wiking oraz Valentino.
Siema.
Wiking, czemu nic nie mówisz? Ała, krzywdę mi jeszcze robi.
Powiedziałem!
To w ogóle ci nie wychwyciło u mnie.
To jest nasza tradycja, zawsze zlatujesz z tych odcinków, jak się witamy.
Zawsze ty mnie zrzucasz.
Nowa świecka tradycja.
No w każdym
To siła wyższa.
razie mamy coraz większą rodzinkę. Tutaj widzicie, claimy już są 4, także no przybywa nam ludzi. Jeśli chcecie, możecie do nas dołączyć. W opisie daję link do serwera, na którym gramy. Tylko bardzo proszę, ten obszar, co pokazuję, zostawcie wolny, bo właśnie zamierzamy na nim zbudować kolonię. Naszą pierwszą kolonię, od której się wszystko zacznie. Także ja już tutaj lecę rozmieścić pierwszy obóz. I dobra.
Nie dołączajcie do nas, on ma 500 zł od każdego na miesiąc, od każdego dziecka. A za niedługo będzie to 800 plus.
No nie?
Dlatego chcę większej rodziny.
No.
Przejrzeliśmy go.
Aha.
Mało, mało.
Właśnie po to założyłem YouTube'a.
No w sumie.
Co wy myślicie? Żeby sobie rodzinkę zrobić.
<laughs>
Tutaj czegoś chyba brakuje, ale nie. Powinno styknąć i pyk. Jest! Pojawił się supply camp. On jest na terenie wspólnym, więc prosiłbym o niegrifowanie, drodzy widzowie. Teraz, kiedy mamy to, trzeba znaleźć lokalizację, aby położyć town hall, aby stworzyć kolonię. Dobra. Mamy już zalążek kolonii. Tutaj. Przepraszam, zajęte, rozumiem. Tutaj ogólnie w skrzynce masz kamienne te.
Oh.
O ile pamiętam, to tutaj w tym sianie, o teraz już chyba nie, ale kiedyś tutaj zakopane były bloki cenne. Tylko ludzie to eksploitowali, bo tam był chyba blok diaksu. I ludzie, no 5 skrzynek za blok diaksu to jest dobra cena, nie powiesz. W ogóle to jest bardzo fajne. Zobacz, te raki, one tutaj pełnią funkcję skrzynek często w minecolonii, bo ci villagerzy, osadnicy, oni umieją z nich korzystać.
No.
Więc to jest bardzo fajna opcja.
Nieźle.
Samemu też warto je robić. O, i town hall jest do postawienia. Ogólnie każdy budynek tutaj ma swoją taką miniaturkę, która jest jakby jego sercem. Jak postawisz to, to oni mają wtedy polecenie zbudowania budynku. O, aż zgłodniałem od tego gadania.
Okej, nie tu.
<laughs> Musiałem sobie zjeść.
Postawione.
Tak, tylko wybierasz... Czekaj, ja to może pokażę, jeśli pozwolisz.
Pokaż to lepiej.
A czym to się siekierą? O Jezu, jak to się wolno siekierą kopie. Ło.
Pomogę ci.
Ty, a pakselem? Czekaj, zobacz jak pakselem to idzie. Tak samo. <laughs> Strasznie wolno się to rozkopuje.
No Paxel to też w sumie siekiera.
No ale dobra, ty już kończysz rozkopywać, to zostawię ci to.
Dzięki.
<laughs>
Znalazłem cel w życiu. <laughs>
Ogólnie i tak wolę budować z różdżką. I ustaliliśmy, że naszym stylem, halo, stylem budowania będzie, gdzie tu jest switch pack?
Naszym stylem budowania będzie tak, Medieval Oak, czyli taki średniowieczny będziemy budować sobie, no może nawet nie zamek, średniowieczne miasto całe.
Obóz niemiecki.
Ten róż w ogóle wygląda trochę dziwnie. Ty, co na nim jest? I tutaj jest ryba! <laughs> Rybę położyli na tym.
Uuu.
Fajne, nawet nie zauważyłem przez ten dym. Dobra, więc pierwsze co?
Masz frytki? Masz ziemniaki?
A, możesz dołożyć. Jak masz.
No.
Chatkę przede wszystkim budowniczego trzeba, tylko gdzie ona jest? Builder's Hut jest. Dobra, potrzeba bo mieć najpierw ten budynek skraftowany, więc lecę na szybko dozbierać. Ogólnie tutaj przygotowałem, albo to za chwilę powiem, bo znowu się zajmę 10 rzeczami i nic nie zrobię. No straszne problemy.
Później, o, 30 minut odcinka, musimy kończyć. Trzymajcie się, subskrybujcie.
Tak, żółty magiczny guziczek, dokładnie. To straszny problem z tym, że biorę się za 15 rzeczy i kończę dwie.
Tak, dokładnie.
Tutaj przygotowałem sobie to-do listę, czyli rzeczy do zrobienia. Na górze są najbardziej priorytetowe. Farma Inferium, tutaj gdzieś ją wcisnę, tylko jeszcze nie mam dobrego systemu zbierania nasion. Zdobyć Oldimodium, to jest taki metal, który przyda nam się do robienia portalu. On jest dość endgame'owy, ale Wiking się zasadza na mnie i się martwię. I zrobimy z niego portal do świata, do takiego specjalnego świata z tego moda. Bardzo fajnie będzie. Nakopać surowce, to po prostu poza odcinkiem pójdę. Kolonia, nad tym pracujemy obecnie. To są rzeczy najważniejsze. To w sumie mogę już zdjąć, bo to robimy. O, oficjalnie jedna rzecz odhaczona. Dalej rzeczy drugorzędne. Drewno na dom, żeby ten dom w końcu powstał. No i zbudować ten dom. Symulacja Wardena.
Przynajmniej mam 4.
Symulacja Wardena. Tutaj mamy takie coś. Wkładamy tutaj moba. Na razie to wyjąłem, bo to prądu mi żarło tyle, że i tak widzę mi prąd nie wyrabia. Muszę dostawić więcej wiatraków, bo mi się system wyłączy i będzie bida. A czy może ja to po prostu odepnę od prądu? O, tak w sposób ostateczny to odepnę i momentalnie energia mi rośnie.
Ty masz elektryków?
Ta komora symulacyjna czerpała mi cały czas prąd, nawet jak nie pracowała. Normalnie na zasiłkach żyła.
A tu masz kable, cwaniaku, w drzewie.
No nie? W środku sobie...
Trudno to mieć dobry kontakt z naturą.
No nie, ja mam bardzo dobry kontakt z naturą. O.
No widzę właśnie z tym kablem w środku tutaj. Dobry pomysł.
O, to jest mój kontakt z naturą. <laughs> A tutaj jest moja energia odnawialna do kwadratu. <laughs> Bo nie dość, że w drzewie to jeszcze elektryczne wiatraki, znaczy elektryczne wiatraki, tak. Elektrownie wiatrowe. O, w ogóle nie wiem, skąd one tutaj wiatr czerpią.
O, jak chłodno.
Chyba po prostu jedno zużywa prąd i dmucha, a drugie to wciąga z powrotem.
<chuckles>
W taki sposób tutaj się generuje prąd.
Wynalazłeś perpetuum mobile.
Tak, perpetuum debile wynalazłem, bo to jest tak głupie, że... Dobra.
Dobra płyta Łydki Grubasa. Perpetuum debile, nie wiem, czy słyszałeś kiedyś. Łydkę Grubasa, taki zespół.
Coś mi się obiło o uszy. W każdym razie, w tej symulacji muszę zrobić symulację Wardena, żeby dostawać takie specjalne kryształy, z których zrobię drzewa czasu, a z liści drzewa czasu zrobię liście mojego domu. Po to mi te symulacje Wardena. No i portal z Allthemodium. To się łączy z tym, że musimy je zdobyć z pierwszego punktu. No i rzeczy trzeciorzędowe. Zrobić portal room, czyli żeby portale nie walały mi się wszędzie w ścianach, gdzie popadnie, tylko zrobić jeden pokój na wszystko. Lepszy enchant. No to nad tym też będziemy pracować, bo tutaj mody nam dodają różne kategorie enchantów i są no, różne rodzaje biblioteczek, różne dodatki, cała masa rzeczy. Można mieć naprawdę potężne enchanty. Ty masz w tym momencie, to wygląda jak maska Hannibala ten plecak twój, bo masz go na twarzy.
<laughs> O Jezu.
<laughs>
Jest twarzowy po prostu, wiesz co.
No, bardzo, z nim ci bardzo do twarzy. Dalej, farmę surowców.
Dzięki.
To farma oczywiście takich surowców w Botanipotsach raczej to będę trzymać. Będę sobie farmić esencję. Zwiedzić Ether, bo nasz sąsiad zbudował sobie portal, więc wypadałoby odwiedzić ten świat. Masz teraz kapcie w ustach. Mam nadzieję, że ci smakują zajęcze klapki.
Tak.
<laughs>
Zajęcie. Bo to jest klapuśniak, taka zupa.
A, no spoko.
Jadłem właśnie kapuśniak i mi utknęło między zębami.
I ten golem na plecach. Ja co mam na plecach? A jetpack u mnie jest. Okej.
Ja się po prostu nie poddaję takim typowym trendom. Ja wyznaczam własne. Trudno się mówi z kapciami w gębie, ale jest szyk. Na stopach nosi plebs.
No tak. Błyszczysz, jakbyś się brokatem posypał, masz rację. I lepszy set. No musimy sobie zrobić po prostu lepsze wyposażenie, bo diamentowe rzeczy na długo nam nie wystarczą. Mimo że na przykład ten hełm jest zajebisty. Kto mnie uderzy, dostaje oślepienie na kilka sekund. Polecam.
Mhm.
Więc tak. No, no.
Co do brokatu mogę ci dodać, że Chińczycy wymyślili tabletkę, którą jak zjesz, twoja kupa przestaje śmierdzieć i robi się złota.
Cóż.
Taka gówniana ciekawostka.
No, ale zawsze jakaś.
Z brokatem.
<laughs> Dobra.
Jezu, no.
Fundamentals. Builder's Hut. Dobra, jest. Pizza Hut.
Uuu.
Mam nadzieję, że to mi...
Ech, konkurencja.
Halo, proszę mi budować.
To jest W.
Medieval Oak Fundamentals. Dobra. Tu. Builder's Hut. Czemu nie mogę? Halo.
A, wiesz co? Ja po prostu zrobię to po człowieczemu. Kurde, nie, <clears throat> nie mogę zrobić tak, bo to mi chyba...
To.
Use build tool, ok. Builder. A, dobra, teraz. Muszę wyjść, żeby to... Jezu, co to jest? A, dobra,
O, moja twarz, przepraszam.
<laughs> Zarys chatki. Ona musi być tu.
<laughs>
Ile ona potrzebuje? Tutaj nie potrzebuje miejsca. Czyli wystarczy tak. Czy to nie jest za blisko? No nie, to dotyka, ale nie nakłada się chyba. Nie nakłada się, nie nakłada się. Tutaj możemy też podejrzeć wnętrze chatki.
Ciebie to przestało interesować, ale jest noc. Ty to widzisz, a ja skoczę się przespać. Z noktowizorem wszyscy widzą.
No tak. Z noktowizorem widać różnicę.
Się nie pochwaliłem. No.
Tak. I to też od Wikinga mam ten noktowizor.
Dbam o niego, żebyście mieli content.
<laughs> Ała, ale mi coś dupnęło. Co tutaj?
To nie ja.
Ten gnojec.
Zombie jakiś.
Chodź tu, myndo, ty. O, jaki magiczny, patrzcie.
No.
Jeszcze szkielety przyzwał. No chyba cię w ogóle wstają z podziemi jak wardeny.
Wow, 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 co to jest?
Czekaj, odsuń się od nich.
Dobra.
Wyjaśnię to raz na zawsze. <laughs> To zaklęcie jest tak OP. Ja nim wardeny sobie farmię. I te właśnie duchy bugują strasznie.
To moje zaklęcie do kopania. Taką jopę robi. Zobacz. O ile trafię teraz.
Nie trafiaj, proszę, załataj to.
Ach.
<laughs> Ja aż nie mówiłem na widok tego, co tu się wydarzyło.
Dobra, przepraszam. Czekaj, czekaj, czekaj. Proszę Dirta. Nie no, dobra, nie ma tu Polaków.
<laughs> No na razie jesteśmy we trzech.
A tu roślina mnie bije.
Ale tutaj chodź, tutaj jest taka rozpadlina, w której trochę jest dyrta w ścianach, więc można sobie nakopać z tyldą.
Nie no, mam Dirta cały stack.
No to jeden stack, to co to jest? Jak przyjdzie terraforming stosować zaawansowany. Ja właśnie muszę trochę, trochę, trochę podokładać gdzieniegdzie, bo mi się domek nie <laughs> mieści. Zobaczę, czy tyle starczy. Dobra. I teraz myk.
Już sobie dirtowe nasionka posadzić. To jest specjalistą od tworzenia dirtu.
Fundamentals. Builder. I jesteśmy, ok. Ile to? A to tutaj jeszcze potrzebujemy. Dobra, najpierw to ustawię na miejscu, żeby było.
Ja to anulowałem? Nie, to nie anulowałem. W tą stronę nie, w tamtą. I w lewo o jeden, tak. Przód kolonii, z której strony planujemy? Od strony naszych domów, czy od morza?
Od morza może? Chociaż w sumie jak wolisz.
Może? Być może i może.
A nie, od strony, może od strony naszych domów, faktycznie od ścieżki.
No dobra, to...
Później możemy trakty.
O Jezu. Był już ułożony na miejscu i nagle... <laughs> I nagle mi się poprzestawiało.
Kobieta zmienną jest.
Dobra.
Właśnie nie wszyscy wiecie, ale jestem kobietą, tylko przeszłam mutację. <coughs>
No, no.
No, no, no.
No, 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 no. Dobra, tutaj się zgadza, tylko jeszcze tu, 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 okej. I co, tutaj mają być bloki jakieś? Nie, niemożliwe. A w ogóle to chyba wpuściło mi się w ziemię troszeczkę.
Mhm.
O, teraz to jakoś wygląda jeszcze. Czy teraz to się postawi? Nie, nie rozumiem, o co chodzi z tymi blokami tutaj. Mam nadzieję, że to się postawi. Ojej. Częściowo poza kolonią, no chyba pogięło kogoś. Halo, jak to działa?
Jak może być poza kolonią, jak jeszcze nie mamy kolonii samej w sobie.
No ale teren kolonii jest wyznaczony przez ten.
Proszę.
Ty, co to? Inny builder mi się zrobił.
Jakiś grę.
O nie, ja nie chcę innego buildera. Nie, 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 nie. Ja tak nie chcę. Ja chcę normalnie.
Jednak niemiecki robimy, tak? A, dobra.
<laughs> Dokładnie. Jednak obóz niemiecki powstanie.
Nice. Pafloty.
Będziemy koncentrować ludzi.
Schmetterling.
Łap motylka, jak go widzisz.
Ja, das ist wunderbar, Schmetterling.
Niemiecki to jest piękny język. Po polsku motylek,
Piękny język miłości.
po angielsku masłolot, butterfly. Nawet po rusku masz baboćkę.
No.
A
Mam Waćk. Schmetterling.
no właśnie, a po niemiecku szmatolink. Polecam, polecam każdemu.
Brzmi, jakby to był jakiś model broni.
W moim wykonaniu to brzmi, jakbym się udławił, ale to już osobna sprawa.
Panzerkampfwagen 5 Schmetterling.
Cze. No. Najgorsze jest to, że ja cię rozumiem, bo ja w Niemczech pracowałem i moja mama jest tłumaczem, a moja dziewczyna też studiowała germanistykę, więc mam silne konotacje.
A scheiße.
A czekaj, a może dosunę to w prawo, żeby to wchodziło na kolonię? Nie, no bo teraz to nie rozumiem tego. Niech mi ktoś pomoże, ktoś się zna.
Plus jest do góry teraz.
Mieliśmy tu takiego jednego, ale nie wiem, gdzie się podział Valentino.
No, jestem cały czas.
<laughs>
O, obudził się.
Ale on też mówił, że na koloniach się nie zna akurat.
Nie znasz się na koloniach?
Nie znam się na koloniach.
On
Raz byłem
A tu śpi dalej.
nie jest kolonistą niestety.
na kolonii.
Nie jest kolonistą.
Dobra, najwyżej poza odcinkiem to dokończę, bo są problemy techniczne. A teraz odłożę po prostu te rzeczy i jak chcecie, to wam pokażę farmę wardenów. Możecie sobie ustawić, tam mam już postawiony blok do teleportowania się, więc po prostu tepajcie do mnie i wam pokażę, co wymyśliłem między odcinkami wardeny.
No.
Dobra.
Wiesz, jeszcze tak, żeby odcinek nie skończył się tak tylko, że próbujemy zrobić kolonię i pokazujemy, to może jeszcze się ponapierniczamy z kimś. O, to było długie zdanie.
Zaraz tu przyjdzie ktoś. Tepiesz też, Valentino? Ustaw sobie waypointa tutaj z tyłu. O właśnie.
O, dzięki.
No to mogę się tepnąć.
Warden.
Jakby co Waystone jest, to jest przy claimie jakiegoś gracza, ale to jest no, jedyne miejsce, gdzie znalazłem ten biom, w którym się wardeny respią. Jak wyjdziesz na zewnątrz, to postaraj się zapamiętać drogę z powrotem, bo będziesz ją musiał przebiec sprintem po ciemku. <laughs> Dawaj, Valentino.
Ale bezpieczne miejsce.
No, ale to jest idealna odległość, przy której oślepienie ci nie działa. A, i potrzebujesz książki z tym zaklęciem, którego ja używam z upodobaniem, więc jak nie masz przy sobie, to weź skocz do domu.
Au. Jak ona się nazywała, ta księga? Jak ona tam te zaklęcie?
Aurelia's Bitestorm. Dawaj, Valentina.
No już idę.
Dawaj, dawaj. Pokażemy ci wardeny.
Jest
Pewnie zabiłeś więcej wardenów niż my razem wzięci, ale no. Ale tutaj jest farma, warto wiedzieć, nie? Będziesz miał dostęp. W ogóle tam ty serce masz przy
Dzień dobry,
Czekaj.
sobie.
kontrola BHP. Proszę mi pokazać obiekt.
Proszę wyjść na wprost i w sumie to wystarczy. No dosłownie, to jest tak wydajne, że parę metrów i już masz wardena. O, te tutaj, te takie, co się kołyszą, wykrywają dźwięk, a te białe wzywają wardena, jeśli tamte wykryją dźwięk.
No.
Muszą kilka razy czasem zadziałać, ale
Boże, on ma większy ode mnie.
wystarczy... Jezu, ciągle do tej lawy prawie wpadam. Ja nie wiem, co jest ze mną nie tak. Polecę tu w sumie i zatkam tę lawę, bo przecież
To jest słuszna opcja.
nie da się chodzić jak człowiek. O, skrzynki! O, powiało grozą.
Dobra, nic ciekawego nie widzę. Schodzę tutaj, głośno tupiąc. Halo, halo, poproszę. Dobra, akceptuję. Tutaj w tym korytarzu, tam jest po prawej Waystone, a tutaj zwabimy zaraz Wardena do niego. Tam możesz sobie już okraczyć, żeby mieć...
Te głowy creepera nam się przydadzą? Do enchantu?
No, mogą być. Na pewno do czegoś się przydadzą. Ło! Dobra, uciekamy z powrotem. Za ten się chowamy.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
No to tepnij się.
<laughs> Ja już uciekłem.
Wlazłem za tobą na górę, teraz zejść nie mogę.
Tepnij się do mnie, bo Warden już się zrespił.
A nie, już widzę, gdzie jestem, dobra.
Ej, ty, on się zrespił czy nie? Gdzieś dziwnie się daleko zrespił i go nie widzę. A dziwne, bo on zwykle się... On się chyba do ciebie dorespił.
O!
Coś tam tupie, ale nie słyszę. Weź to serce wywal. Cały czas słyszę bicie serca i to podwójne teraz jeszcze.
Przepraszam.
<laughs>
Przejmuję się całą tą sprawą. O, jest Warden. Atakuje mnie.
Masz tam na dole? Lepiej się nie daj uderzyć, bo on cię... <laughs>
Tak. Coś się stało?
On tak bije.
Ja myślałem, że jestem silny. Ty!
Czy ja cię widzę w dwóch egzemplarzach? A, bo to jest ten.
Tak, decoy.
Gdzie on jest? Ja go nie widzę naprawdę.
Cofnij.
On jest za ścianą gdzieś?
On jest w lawie. Kurde, on jest jakoś...
On jest w lawie teraz, bo słyszę, że umiera jakoś chyba od lawy.
Kurde, nie wiem.
Ale on od lawy chyba nie ginie. Gdzie on polazł? A tu jest! Jezu! Dobra, widzę go.
O właśnie.
Więc potraktuję go spelem. W ogóle nie wiem jakim cudem. On się zawsze powinien respić tam, gdzie byłem, w tym tunelu, gdzie wam pokazałem.
No diaksy.
A teraz się zrespił w ogóle jakoś z dupy, nie wiadomo gdzie. I niech zginie. O! Dobra, już chyba umrywa. No, o, jebcie, dobra, dostał.
Umrywa.
I oczywiście mi nie zaliczyło, bo się ten duch zrespił. Nie wiecie pewnie, jak sobie radzić z tym duchem przeklętym z Wardena. Dam ci w sumie dropy z niego. Kolejny!
Strike by...
Czekaj, bo tu kolejny się zrespił obok nas. Ja nie ogarniam już, który ty to ty.
Jezu. A to ja jestem. To ja jestem ten po prawej.
Ty jesteś ten, co się rusza, domyśliłem się.
Po lewej. Tak. Ja...
<laughs>
Ała! <clears throat> Ała! Cholero ty.
Ile ty ich masz, tych decoyów? Dobra, wiesz co, wróćmy może do tego, bo...
Co? Jak mi się mana odnowi, to mogę sobie kolejnego postawić. Bo mam księgę na to zaklęć.
No wiem, wiem. Chodźmy może z powrotem tu, bo on... Nie, czekaj.
Ja może zrobię tak. Pójdę na homa, tepnę się waystone'em, bo też się zgubiłem w tych jaskiniach, to niepodobna się odnaleźć.
Ja nie wiem, gdzie jest dom. No.
Jeszcze mi się jetpack skończył.
O nie.
Czekaj, już idę tylko wardeny i akceptuj. Dobra, jesteśmy. <laughs> Jetpack mi się wyczerpał, w ogóle to...
Bardzo bezpieczna farma wardenów.
No nie.
Półautomatyczna, prawda?
Półautomatyczna, bo musisz wyjść i spierdzielić do kryjówki, zanim cię znajdzie. Ale ogólnie to...
Dlatego się ze mną przyjaźnisz. Trzeba się przyjaźnić z kimś grubym, bo wolno biega i...
Ała! A! Chowaj się, chowaj.
Weź tu drzwi zamknij.
To wystarczy, on jest na 3 wysoki, on tutaj nie przejdzie.
O, ty
Nie topysz lata i cały czas aktywuje. <laughs> Zaraz jak dupnie z falą z dźwięku, to tego nietoperza w ścianę wgniecie. Nie! Jezu!
Uważaj.
Strzelajo.
Miałem cię ostrzec. Uwaga, strzelam.
<laughs> Miałem cię ostrzec.
Jaśniej się od razu robi, wiesz?
Miałem cię ostrzec. Uwaga, strzeliłem. Ej, duch nietoperza!
<laughs>
Ała! On jest pod ziemią.
A ja dostałem jakiś Heart of the Deep.
Tak, wyrzuciłem go tam, bo on cały czas wydaje dźwięk tego bicia serca, jakby Warden był blisko. Strasznie irytujące. Mam tego już z 10 sztuk.
<laughs> Wither Compass tylko z tego można zrobić, ale gówno.
<laughs> No nie. Ała, <laughs> mi wydupił. Weźcie go tam, spróbujcie może na dole wyhaczyć. Ej, nie rozkopujcie tego, proszę, bo potem się będą respić, cholera wie gdzie.
Ja nic nie rozkopuję.
O, chyba się schował.
O jest, dobra.
Schował się, czy jest?
Nie, zrespił się jeden.
O, to teraz go trzeba tylko do kryjówki. Ała, ale mi dupnął, o Jezu. Co za ból. Co za ból.
Aurelia, dawaj. Uwaga, strzelam na oślep.
Ciągnijcie go do kryjówki. Na blisko nie próbuj się z nim bić, bo on ci krzywdę zrobi ciężką. O, ale mi wygarnął.
Nikt nie jest w stanie mnie skrzywdzić po mojej byłej.
Dawaj wiking do kryjówki, pokażę ci, jak to powinno działać w teorii. Ty, jem skrzydło nietoperza. Chyba nie jest dobrze.
Ja dziękuję za twoje farmy do cholery. Bezpieczne, półautomatyczne. O, ty byłeś.
Chodźcie tu i tylko nie stójcie za blisko siebie, żeby się nie trafić nawzajem. I jak tamten...
Chodź, Wiki, chodź.
A?
Co mnie bijesz? Już.
Dobra.
Pół HP.
<laughs> No on tak bije zawsze. Dobra, uwaga, stoję...
Dobra.
Nie wychodźcie, no. Tutaj trzeba stać. Dawaj tu, stąd strzelaj.
Dobra.
Ja stoję po prawej, to ty troszkę na lewo i poczekaj, aż on się przysunie, bo on powinien tutaj zaraz być.
2, dobra.
No, stoisz tu po prawej.
Gdzie ty stoisz w ogóle? Nie widzę. Czemu ty w ścianę włazisz dla mnie? U mnie wchodzisz w ścianę i tylko ci oczy widać. Zielone.
<laughs> Bo oczy wyłupiaste i widać je. Ło. O, jakbyśmy tylko trafili.
Jesteś jak stępień. W kierunku wersji zielonej.
<laughs> Jakbyśmy tylko tym trafili. Dobra, zwabię go tu.
Byłoby dobrze.
Jest tam. No i wpadł w dziurę.
Dobra, klepiemy gnoja, koniec.
Ej, bo tu są dwa! <laughs> Uciekam. Uciekam. Dobrze, że przybiegłem za ciebie, zanim wywaliłeś paszczaki z ziemi. Bo by było kiepsko.
No. Czekaj, wiem, kto nam pomoże.
Ale jak?
Wysłałem swojego...
<laughs> Coś niewyraźnie wygląda ten twój minion.
<laughs> Bez głowy?
Czekaj, poszerzę to, bo on w sumie i tak jest za wysoki, żeby przejść.
Dobra.
Wiesz co? Myślę, że można go tam dupnąć.
Zostaw mojego decoya, on... Nie widzisz? A, ty widzisz chyba w ciemnościach, nie? A tu jest po lewej. Bo mój decoy tam poszedł.
No tak, tam jest. Poszedł mu krzywdę robić. To jest zawodnik. On się nie boi.
Dobra. To...
Jezu, masz dwa decoje rozstawione w różnych miejscach.
Ale ja całą armię mam. No cześć, misiu.
Dobra, zbieraj lód z niego.
Lecimy.
Ała, a ten drugi dalej pod ziemią jest. Dobra, ja stąd zwijam, bo on jest opętany. Tutaj trzeba będzie teraz stać i poczekać, aż on się odrespi, bo inaczej to nie będzie spokoju.
A,
A tutaj? Ty, bo on tutaj chyba się zrespił, nie? Ała, dobra, dobra, przepraszam, już idę sobie.
nie wiem. Idźcie walczyć.
Już nie wracam. Już, mnie tu nie było, przepraszam pana.
Do walki.
<laughs> Wysłał swoich przydupasów do walki.
Patrz, wysłałem swoich. No, walczcie za mną.
Zrespi się jakiś...
Idziecie, idziecie, do walki, do walki.
Dobra, zbieraj te itemy. Ała. No gdzie on jest? Czekaj, spróbuję tam strzelić.
Nie patrz, tylko idź walczyć.
Nie wchodź przede mnie teraz.
Który z moich ma nie wchodzić przed ciebie? Ten oryginalny?
<laughs> Który z mnie? Mówisz, że masz rozstrojenie osobowości?
Jestem Legionem, a na imię Milion.
<laughs> Dobra, ja się cofnę i poczekajmy, aż on się schowa do ziemi, bo inaczej to nie ma sensu z tym walczyć. Jeszcze muszę jetpack podładować.
Ja chyba powinienem wstawić tarczę.
O, to było intensywne, nie powiem. <laughs> Dobra, myślę, że tutaj się pożegnamy, bo już 26 minut.
No właśnie.
W kolejnym odcinku postaram się ogarnąć zalążek już kolonii, żebyśmy mieli podgląd, jak to ma funkcjonować, jak to budować. A tymczasem dziękuję Wam bardzo, drodzy widzowie. Zapraszam do wspólnego grania z nami. Link do serwera jest w opisie i widzimy się już jutro. Cześć!